Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem blax i witam was w tym, co już było przez jakiś czas zapowiadane, na co myślę, że wiele osób czekało i pytało. Zaczynamy naszą serię z FIM Speedway Grand Prix 15. Został oczywiście wybrany nasz główny zawodnik, którym przejedziemy tą karierę i być może jakby to nie będzie jedyny sezon, ale póki co w planach jest jeden sezon, zobaczymy, jak dalej się to będzie klarowało. No ale na ten moment oczywiście pierwszą ankietę mieliśmy trzech faworytów: Dominika Kuberę, Jasona Doyle'a i Bartka Zmarzlika. Koniec końców ankietę z tymi trzema tutaj zwycięzcami, powiedzmy, eliminacji zwyciężył z ogromną przewagą Dominik Kubera, więc nie pozostaje mi nic innego jak rozpocząć nową grę i wybrać Domina jako naszego tutaj zawodnika. Nie możemy jechać na poziomie wysokim, ponieważ jeszcze go nie odblokowałem. Przejedziemy sobie na średnim i zobaczymy, jak to wszystko się będzie układało. Wybieramy oczywiście Dominika. Jest tutaj i jesteśmy chwilę po Grand Prix w Pradze, no i niestety Dominikowi nie poszło zupełnie, miejsce 15, czyli tylko Daniela Klimę wyprzedził, więc może tutaj w naszej rzeczywistości będziemy mogli pomóc mu się odkuć.
Witaj w sezonie Grand Prix.
Jeżeli mogę jeszcze opcję sprawdzić, czy tutaj jest wyłączony komentator? Jest wyłączony, czyli to był po prostu jakiś narrator. Jak dam kontynuuj, to będziemy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Lista zawodników. Jesteśmy Dominikiem Kuberą. Jeszcze szybkie takie info, że Maxa Fricke'a nie ma na liście, on będzie teoretycznie pod dziką kartę w każdych zawodach, więc będę na przykład w pierwszym komentarzu przypiętym zliczał też jego punkty, żebyśmy jakby nie zgubili jednego zawodnika, który będzie stałym uczestnikiem, tylko po prostu będzie z inną flagą jeździł, więc w Grand Prix Warszawy będzie Maksymilian Frykowski najprawdopodobniej. Dobrze, mamy tutaj 1750 złotych, powiedzmy, pieniążków na start, więc w takim wypadku jakoś byśmy się spróbowali może przygotować do tego Grand Prix w Warszawie. Przede wszystkim bym chyba zainwestował w olej, ponieważ zakupoholik, wykup wszystkie części ze sklepu. Jak ja to odblokuję? Jedną część kupiłem. Jezus Maria, co się wydarzyło? <laughs> No dobra, niech będzie. Kupimy sobie, olej jest wymieniany po każdym turnieju. Dobra, wykupimy sobie dwa razy ten olej, żeby mieć taki jakiś tam zapas, najlepszy, bo na pierwszy turniej nie będziemy brali silnika. Wydaje mi się, że uzbieramy sobie na troszkę lepszy silnik, ponieważ i tak by nas nie było stać na jakiś turbo dobry. Sprzęgło. Sprzęgło tutaj to ma 80 Nm, więc wydaje mi się, że na to sprzęgło za 500, może nawet za 780. Dobra, weźmy to za 500, spróbujemy, będziemy mieli przynajmniej sprzęgło na zmianę. Ramę też możemy sobie kupić jakąś, nie wiem, może tą. Ta jest bazowa. Czekajcie, ile jeszcze opony kosztują? Wziąłbym na pewno za jeden komplet opon, tutaj jest, dobra, 105, weźmiemy sobie Takie trzy komplety. Tak, dobra, będą dwa w zapasie, czyli kupiliśmy trzy. No i zostanie nam na jakąś ramę taką. Niech będzie, dobra, jesteśmy myślę w miarę przygotowani. Rozdyspozycjonowaliśmy całe nasze pieniądze, czyli te 1750 zł powiedzmy wydaliśmy, zostały nam dwie dychy na loda kaktus i jakiś tam napój wyskokowy, jeżeli nam dobrze pójdzie to Grand Prix. No ale chyba nie pozostaje nam nic innego jak rozpocząć zawody. Możemy sobie jakieś testowe kółko przejechać? Nie, wydaje mi się, że akurat jesteśmy gotowi na to Grand Prix, ponieważ na niejednym live'ie już sobie trochę pojeździliśmy, na niejednym live'ie wyczyniliśmy jakieś dzikie, zupełnie szalone rzeczy naszym tutaj, czy Dominikiem Kuberą, czy każdym innym zawodnikiem, którym akurat jeździliśmy. No, mieliście z tego niezły ubaw, więc chyba o to chodzi w tych live'ach. Natomiast teraz będziemy się mogli przenieść do Warszawy po to, żeby zacząć naszą przygodę w trybie Grand Prix. Tutaj mamy wstępniak, oczywiście wstępniak jest z lat 2015, możemy sobie tutaj zrobić troszkę retro podróż, Liglak tam jeszcze był przed jego, powiedzmy, lekką zapaścią formy na parę lat. No ale dobra, myślę, że możemy to pominąć. Grand Prix, Orlen FIM Speedway Grand Prix of Poland. W takim razie możemy sobie zerknąć w program, jak to wygląda. Jest nasz tutaj Dominik Kubera, jedziemy w biegu czwartym, siódmym, 10, 15, 17. Tylko raz jedziemy bezpośrednio po równaniu. Dwa razy trzecie pole, więc no cudów nie ma. Natomiast tutaj pola startowe wydaje mi się, że jakoś bardzo mocnego, dużego, ogromnego wpływu wydaje mi się, że nie mają na naszą jazdę. Taką mam przynajmniej nadzieję. Jest to tor warszawski, jest torem krótkim, jak dobrze widzieliście w menu, ma chyba 270 kilka, 278 metrów, coś w tym stylu. Jest to krótki tor, jednodniowy oczywiście, więc wydaje mi się, że ciśnienie w oponach ustawimy sobie niżej. Coś na 0,6 bara. Motocykl będzie bardziej responsywny na większym ciśnieniu, więc wydaje mi się, że zwrotność i taka tutaj coś w tym stylu powinno być lepsze. Przełożenie damy sobie większe, ponieważ no lepszy start nam zapewnia, nie stracimy dużo na starcie. Maksymalne obroty silnika możemy lekko zwiększyć, żeby spróbować od pierwszego wyścigu jakieś mocne punkty zdobyć. Mamy ten olej, który powinien nam chronić ten silnik, który no jest jeden, więc musimy o niego chuchać i dmuchać na niego. Opony są świeże, rama jest nowa, wszystko jest, olej jest tutaj zarzucony, więc dobra. Wydaje mi się, że nie pozostaje nam nic innego jak przystąpić do naszego pierwszego biegu. Po 5 minutach przygotowań jedziemy z pola nawet nie wiem którego, ale widać, że tutaj zewnętrzna powinna oddawać. Krawężnik no w biegu czwartym już raczej nie będzie naszym sprzymierzeńcem, więc zobaczymy, jak się potoczy ten wyścig dla nas. Dominik Kubera, Bartek Zmarzlik, Andrzej Lebiediew i Jason Doyle. Bardzo ciekawa obsada, bardzo mocna obsada, zwłaszcza biorąc pod uwagę ten sezon, no to naprawdę jesteśmy tutaj w doborowym towarzystwie, więc zobaczymy, jak w pierwszym wyścigu poradzi sobie Dominik Kubera na takich mocnych zawodników. Ciekawe, czy Tadeusz jest gdzieś na trybunach, może wyrwał bilety. Starty oczywiście naszym jakimś większym tutaj atutem nie będą. Też oczywiście ruszaliśmy z pierwszego pola startowego, więc musieliśmy szybko się przenieść na zewnętrzną.
Był lekki kontakt z Andrzejem Lebiediewem, ale dobra, widać, czuć, że już jak troszkę się wychylimy za krawędź toru, to jest nawet nieźle. Tutaj się strasznie ścieramy z Andrzejem, ale chyba postaramy się spokojnie, spokojnie, no spokojnie, spokojnie, ale przenosimy się na zewnętrzną część toru i przed nami tylko Bartek Zmarzlik. Pytanie, czy będziemy w stanie go dogonić. Jesteśmy chyba w miarę spasowani, motocykl w miarę jedzie, natomiast no Bartek Zmarzlik to jednak Bartek Zmarzlik. Natomiast oj tutaj, no można powiedzieć, że lekka banda, wydaje mi się, że jednak nie taka lekka. Ale będziemy wjeżdżać na ostatnie okrążenie na miejscu drugim. Tutaj bardzo niebezpieczna sytuacja, ale Dominik Kubera stara się, szuka sobie miejsca. Tutaj strasznie go wyciągnęło. Podjechaliśmy Bartka Zmarzlika, ale no Domin nie wiadomo, czy go wyciągnie. Tutaj szukamy ścieżki. Krawężnik, ajajaj, było blisko, było blisko, nie oddało. Bardzo ciekawa walka na początek tego turnieju. Polacy zdecydowanie zdominowali ten wyścig. No i wydaje mi się, że to był bardzo ciekawy pierwszy wyścig na start. Ważne, że udało się dojechać, bo tutaj wypadki różnego typu, akrobacje na tych torach się wydarzają niezwykle często. I też często po prostu jesteśmy, że tak powiem, wykluczani niesłusznie, a czasami powinniśmy być wykluczeni i nie jesteśmy, więc tutaj różne rzeczy się dzieją. Akurat traktorki jeżdżą, mamy równanie toru na Narodowym, więc możemy się przyjrzeć tutaj klasyfikacji generalnej. Freddy, Bartek, Mikkelsen i Lambert ze zwycięstwami, bez punktów z kolei Lebiediew, Madsen, Woźniak i Artiom Łaguta. Dobra, wydaje mi się, że możemy sobie przesunąć czas do naszego następnego biegu. Bartek z kompletem póki co, po 5 punktów Lindgren z Mikkelsenem, Doyle 4. Okej, w takim wypadku wydaje mi się, że przechodzimy do swojego biegu. Oponki nie dostały nawet tak strasznie po tyłku, 85% wydaje mi się, że to jest bardzo dobry stan, żeby jeszcze raz na nich pojechać. Dobrze to wszystko wyglądało, przegraliśmy tylko z Bartkiem Zmarzlikiem, mieliśmy momenty, w których nawet podjeżdżaliśmy pod niego, więc wydaje mi się, że w motocyklu nie ma co grzebać za bardzo. Może trochę, nie no, silnik też jest w miarę dobrym stanie, 94 tutaj żywotności, 1 Nm nam spadł, więc na razie zostaniemy, zobaczymy, czy to będzie oddawało. Więc w takim wypadku przechodzimy do naszego drugiego wyścigu, w którym zmierzymy się znowu z Polakiem, z Szymonem Woźniakiem, Tajem Woffindenem oraz Martinem Vaculikiem. Również bardzo fajnie obsadzony wyścig. Jestem ciekawy też, jak Szymon Woźniak się spisze w Warszawie, ponieważ w zeszłym sezonie wydaje mi się, że był w półfinale w Warszawie. Chociaż Szymon potrafił dochodzić do półfinałów, potem bywało różnie. Ale dobra, skupmy się na starcie, ponieważ to jest na ten moment najważniejsze, co możemy zrobić. No i start klasycznie nie jest cudowny, ale na wejściu w pierwszy łuk już byliśmy blisko Taja Woffindena. Trochę mu tam podjechaliśmy pod pachę, ale staramy się jeździć też zachowawczo, no jednak to jest żużel, nie możemy tutaj za dużo głupich rzeczy odwalać, ponieważ każdy upadek może się skończyć bardzo niefajnie, ale bardzo dobrze po zewnętrznej pojechaliśmy, Martin Vaculik już jest za nami, co prawda podjeżdża pod nas, ale jedziemy pewniej niż w pierwszym wyścigu, troszkę bardziej się odchylamy na prostych, więc Dominik jest na pewno ofensywnie usposobiony i chce troszkę zmazać, znaczy plamę. 2 punkty to jest bardzo dobry start, więc nie będziemy tego nazywać plamą. Zewnętrzna jeszcze tak nie nosi, ponieważ to nie jest ostatni bieg przed równaniem.
Może troszkę po krawężniku, no jesteśmy blisko, jesteśmy blisko, jesteśmy w kontakcie, może troszkę bardziej ryzykownie trzeba wychodzić z tych zakrętów. No, wydaje mi się, że może być szansa przed nami na przeprowadzenie jakiegoś ataku, ale bardzo słabo pojechaliśmy ten wiraż. Ale staramy się wjechać pod Szymona Woźniaka, chyba się to nie uda. I jeszcze pod nas wjechał Martin Vaculik. Co to był za wyścig? Bardzo dobry wyścig, ale w wykonaniu teoretycznie każdego zawodnika. Natomiast przywozimy 0 punktów. Ta zewnętrzna no nie oddawała za bardzo. Może opony, nie wiem, nie mam za bardzo pomysłu, no ale przywozimy 0, co w tym momencie trochę nam komplikuje sytuację. Spadamy do drugiej połowy drabinki klasyfikacji generalnej, no i trzeba pomyśleć teraz, co można by zmienić. Co można by zmienić przed kolejnym biegiem, żeby zyskać, ponieważ no na ten moment miejsce 13, no to zdecydowanie nie jest to, czego potrzebujemy. Jeżeli byśmy wygrali ten wyścig, automatycznie troszkę zyskamy punktów i miejsc w tabeli, może troszkę silnik podkręcimy, może troszkę... Nie, tu mi się wydaje, że jest ok, może troszkę zmniejszymy ciśnienie w oponach, oczywiście wymienimy sobie komplecik opon na nowe. No i wiele tutaj chyba nie możemy zrobić. W tym biegu krawężnik może sobie całkiem ładnie poradzić. 6 zwycięstw z pola pierwszego, 2 z drugiego i jedno z pola trzeciego, 0 z czwartego. Trochę zajeżdża właśnie Pragą z wczorajszego Grand Prix. No ale trzeba pojechać, trzeba powalczyć. Z kim będziemy walczyć? Jack Holder, Mikkel Michelsen, Fredrik Lindgren. No jakby tak czekam po cichu na jakiś wyścig, w którym może być troszkę prościej, no ale to jest Grand Prix, no jak tu ma być prościej, jak to teoretycznie jest 16 najlepszych zawodników. Oczywiście wiem, że mimo wszystko nie do końca, no ale są kwalifikacje, są te dzikie karty, więc walczymy, po prostu walczymy. Nie mamy najlepszego pola startowego, natomiast start jest no w miarę przyzwoity, od razu walczymy. Freddy gdzieś pojechał na grzyby, więc my musimy to wykorzystać i ryzykowniej pojechać, dużo ryzykowniej, ponieważ potrzebujemy punktów. Niczego tak bardzo nie potrzebujemy jak punktów, więc teraz staramy się rozpędzać. Troszkę wcześniej odprostowywać motocykl, żeby nas wyciągało. No i wydaje mi się, że jeżeli będziemy tak dobrze jechać bez błędów, to będzie ok. Freddy w ogóle stoi już na trawie, czyli punkt mamy gratisowy na szczęście, ale tutaj nie jest naszą szczytem naszej ambicji, nie jest jeden punkt. Tutaj mieliśmy kontakt z Mikkelsenem, co na pewno nam nie pomogło nadrobić, a zatem straciliśmy trochę odległości do przeciwników, ale teraz bardziej piłujemy po krawężniku i to może nas wyciągnąć. Czy uda nam się wejść pod Jacka Holdera? Udaje nam się wejść, nie uniknęliśmy kontaktu, natomiast dobrze weszliśmy pod Jacka Holdera i teraz nie wpuścić go chyba po wewnętrznej nie możemy, a przy okazji jeszcze pikujemy pod Mikkelsena. Bardzo ciekawy wyścig. Nie udaje nam się go wygrać, ale są dwa punkty, które dają nam trochę oddechu. Co prawda dalej nie mamy idealnej sytuacji, dalej to nie jest, że tak powiem, spokojny półfinał, zwłaszcza że no cały czas mi się wydaje, że 4 punkty po 3 biegach to no, w żadnym wypadku nie jest spokojny półfinał. Natomiast no zobaczymy. Nie wiem jak kolejne biegi, nie wiem jak tor, mamy też bieg porównaniu, wtedy będziemy piłować po krawężniku, no ale na ten moment przed biegiem tutaj naszym kolejnym no nie mamy najlepszej pozycji, natomiast jest bardzo ściśnięta stawka, tylko Zmarzlik i Mikkelsen odstają, więc walczyliśmy w sumie w poprzednim wyścigu z no, jednym z wiodących zawodników, więc wydaje mi się, że Przełożenia są dobre, ciśnienie w oponach może troszkę podbijemy. Przełożenie jest w porządku, to może troszkę podkręcimy. Na tych oponkach damy radę przejechać ten wyścig, jest bieg 16, czyli ponownie jedziemy ostatni bieg i potem będziemy jechali pierwszy po równaniu, więc wielkiej filozofii nie możemy tutaj w sumie wyczynić. Silnik się bardzo dobrze trzyma, naprawdę ten olej zdaje egzamin, ochrona części jest na bardzo wysokim poziomie i wydaje mi się, że z defektem nie musimy się martwić, ale myślę, że możemy martwić się przeciwnikami. Robert Lambert 5 punktów, Max Fricke 6, Artiom Łaguta 6, no i my 4 punkty Dominikiem Kuberą. Jedziemy z czwartego pola, czyli jeżeli chodzi o rozpiskę pól, najgorsze pole, ustawimy się troszkę tutaj pod skosem, żebyśmy spróbowali ściąć do krawężnika, albo tak po prostu trochę lepiej wyjechać na zewnętrzną. Ważny jest moment startowy. No i jest nie najgorszy, będzie zewnętrzna oddawała w tym wyścigu, tak się ten tor zachowuje. No i oddała zewnętrzna, wyśmienity pierwszy łuk, a i tutaj wpadliśmy w turbulencję, tu wypchnął nas McFreak, my wypychamy Roberta Lamberta, co za młyn, co za młyn, niesamowite rzeczy się dzieją w tym wyścigu w tym momencie. Ale troszkę nam przez to Lambo uciekł, ale widać, że Lambo bardzo dobrze korzysta z tej ścieżki po szerokiej. My tymczasem bardzo szeroko pojechaliśmy i wyprzedziliśmy Maxa Fricka i rzucamy się w pogoń za Robertem Lambertem. Dobrze to wygląda, chyba już lepiej ogarniamy skosy, kąty, wszystko co można zrobić na tym torze i rzucamy się w pogoń. Jesteśmy już bardzo blisko Roberta Lamberta. No i Dominik Kubera ma zakusy, ma zakusy. Tutaj walka na łokcie, trochę wyjechaliśmy agresywnie, przed niego uderzyliśmy o słupek. Kurde, maszyny startowej, dziwne rzeczy się dzieją, zrzuciło nas na wewnętrzną, ale póki co prowadzimy przed ostatnim wirażem, jeżeli dobrze pojedziemy po zewnętrznej, mogą to być nasze pierwsze 3 punkty. Nie pojechaliśmy dobrze po zewnętrznej, natomiast minimalnie, ale zwyciężamy w tym wyścigu. Bardzo ważne 3 punkty, które mogą nam troszkę oddechu dać. Oczywiście w żadnym wypadku to nie jest pewny półfinał, ale jesteśmy na pewno bliżej tego półfinału, więc wydaje mi się, że będziemy walczyć i możemy to osiągnąć. W tym momencie bardzo duży jest ścisk w środku tabeli, więc może i te 7 punktów pomogą. Nie wiem, ale bardzo szybko będziemy musieli wrócić na tor. Co prawda przerwa na równanie, ale teraz czas na bieg po równaniu. Będzie chodzić wewnętrzna, moment obrotowy silnika. Dobra, troszkę zmniejszymy. Wydaje mi się, że to wszystko zagrało. Może troszkę tutaj podkręcimy oponki, w sensie ciśnienie w oponach na 62 setne bara, ponieważ no jednak będziemy jechać prawdopodobnie przy krawężniku, raczej odejścia na zewnętrzną nie będą wchodziły w grę. Ale to wydaje mi się, że mamy jedną oponę. Jakbyśmy weszli do półfinału, dobra, dajmy sobie te bazowe oponki w tym momencie i zobaczymy, jak na nich pojedziemy. Co prawda, no jeden punkt prawdopodobnie może nam zagwarantować wejście. Nic głupiego tylko nie zróbmy, nie ma też wykluczeń, dobrze to wygląda. Daliśmy sobie nowe opony. 100%. Pozostałe części są w miarę dobrym stanie, trochę może mniejszy moment obrotowy, mniej będziemy piłować po zewnętrznej, więc może tak to wszystko zostanie. Nie chcemy ryzykować, chcemy po prostu wejść do półfinału i zobaczyć, co nam to da. W takim wypadku jedziemy bieg 17, Kai Huckenbeck, Leon Madsen, Dominik Kubera i Dan Bewley. Podobne tutaj punktacje wszystkich zawodników, trochę Kai odstaje, natomiast jeden punkt, no to nie jest nasz cel minimum oczywiście, ani maksimum. Chcemy ten bieg wygrać i pokazać się z jak najlepszej strony. Co prawda trzeba pamiętać, że było po równaniu.
Start, jak to zawsze wygląda, na przykład, ale szybko rzucamy się w krawężnik, nic nam to nie dało, ale było blisko, było blisko, ponieważ weszliśmy tutaj w walkę z Danem Bewleyem. Tutaj wyrzuciło w ogóle na zewnętrzną Leona Madsena strasznie. Daje nam to miejsce trzecie. Bardzo wcześnie się złożyliśmy tutaj w łuk, więc agresywnie piłujemy po krawężniku, jak Patryk Dudek za najlepszych lat, chociaż teraz w sumie też jeździ tak, jakby miał najlepsze lata, więc za tych młodzieńczych lat to nazwijmy. I wejście pod Huckenbecka może nam oddać. Oddaje, jesteśmy na miejscu drugim. I nie wiem, czy będziemy się rzucać jakąś szaleńczą pogoń za Danem Bewleyem, ponieważ 2 punkty nam dadzą prawdopodobnie spokojny awans do półfinału. Więc byle tutaj uniknąć jakichś głupich sytuacji, wykluczeń, chociaż tutaj nas wyrzuciło trochę na zewnętrzną. Bieg bez większych emocji, nie no, jest dużo wyprzedzeń i tutaj Dana wyrzuciło, ale teraz pod nas podjeżdża i wynosi nas, no co tu się wydarzyło? Przepraszam najmocniej, panie Danie Bewley, ale to było bardzo niekoleżeńskie. Natomiast jakimś cudem utrzymaliśmy miejsce drugie. Przewaga, którą zbudowaliśmy, wytrzymała. Trochę manewrowaliśmy manetką gazu, jeżeli chodzi o jazdę po tej bandzie, ale hak się nie zaczepił, jakoś to daliśmy radę dojechać. No i mocne było starcie, próbowaliśmy się trochę zakładać na Dana, koniec końców było bez upadku, jakbyśmy upadli, myślę, że na pewno my byśmy zostali wykluczeni. Natomiast 9 punktów po rundzie zasadniczej myślę, że bezproblemowo zapewni nam miejsce w półfinale, dlatego tutaj przeklikamy sobie wszystko, żeby nie wskoczyć od razu w jakiś półfinał. Pomijamy bieg, pomijamy również ten bieg. I jak sytuacja wygląda przed biegiem 20? No mamy w miarę, ale 7 punktów by nam nie wystarczyło zdecydowanie. 7 by nie wystarczyło, dlatego ważne, że dojechaliśmy. 8 mogłoby nawet, nie wiem czy wystarczyć. Zaraz się przekonamy. Pomijamy bieg 20, wygrywa go Bartek Zmarzlik, Mikkelsen drugi, więc pojedynek tutaj najlepszych zawodników póki co. I jak to wygląda w tabeli. 8 punktów wystarczyło póki co i nam też by wystarczyło, natomiast to, że byliśmy na piątym miejscu, daje nam troszkę minimalnie lepszą pozycję, jeżeli chodzi o wybór pól startowych na finałowe rozstrzygnięcia. Bardzo dobrze, że udało nam się awansować do tej fazy, ponieważ no, nie są to nasze jakieś niepiorunujące zawody, tylko jedna trójka na naszym koncie, ale sukcesywnie punktujemy. Dlatego przechodzimy do następnego biegu. W finale, z tego co widzę, zameldowali się... Możemy w sumie zobaczyć sobie program, żeby się tutaj nie pomylić. Czekajcie. Półfinał. Bartek i Fredrik Lindgren, czyli troszkę bliźniacza sytuacja, jeżeli chodzi o Pragę. No ale już tutaj, no może być Jack Holder również w finale, ale nie będzie Leona Madsena, więc nic z tym nie <laughs> zrobimy, ponieważ my chcemy być w tym finale. No i w takim razie pozostaje nam rozpocząć bieg. Bierzemy pole czwarte, my się nie boimy tego, że ma nie najlepsze statystyki. To ja na to nie patrzę, my tu jesteśmy po prostu zmotywowani, żeby pojechać jak najlepiej. No moment obrotowy silnika znamy taki, on może oberwać trochę, więc no damy taki, trzeba wejść do tego finału. Przełożenie, wszystko chyba troszkę może... Nie, zostajemy tak jak było. Silnik też troszkę dostał po tyłeczku z tego co widzę, części mają problemy, dlatego dobra, zmniejszymy ten moment obrotowy.
I w takim wypadku jeszcze sobie zmienimy na oponki najnowsze, żeby mieć tutaj fresh opony, żeby nas poniosły jak najdalej. Czy ja je zmieniłem? A nie, chyba nie przeklikałem. Czekajcie, żebyśmy tutaj nie odwalili głupoty. Tak zrobiłem. Dobra, są nowe opony założone. Byle części wytrzymały, ponieważ no, trzeba będzie też ten silnik nowy pewnie wrzucić. Jeszcze jak rama. Rama też chroni części, prawda? No niby chroni, ale ta ochrona też już trochę oberwała. Wierzymy, że obędzie się bez defektów i że damy radę wejść do wielkiego finału. Półfinał drugi przed nami. Mikkelsen, Holder, Lambert i Kubera. Mikkelsen, jeżeli chodzi o punkty, jakie zdobywał, no to jest zdecydowanym faworytem, ale wiemy, że faworytów w półfinałach nie ma. Po prostu wchodzimy na motocykl i jedziemy. Rozegranie pierwszego łuku i potem walka na trasie. Troszkę bardziej zewnętrzna może chodzić. Bardzo szybko, jak na tutaj możliwości w tej grze, puścił klamkę sprzęgła Dominik Kubera. No i zobaczymy. Ważne, żeby motocykl dał radę, chociaż na razie mamy dużą stratę, ale wchodzimy piką pod Roberta Lamberta, staraliśmy się go trochę odprowadzić na zewnętrzną, nie udało się, ale wejdziemy jeszcze raz. Widać, że te piki tutaj mu się podobają, że ten bieg w porównaniu też był całkiem dobrze rozegrany. Nie mamy dużej straty do zawodników przed nami, więc trzymamy się krawężnika, ponieważ ta zewnętrzna niby troszkę premiuje, ale nie za dużo, nie za dużo, więc nie ma co się chyba za szeroko wynosić. Może właśnie takim nie turbo krawężnikiem, ale gdzieś troszkę dalej od niego, ale wiadomo, że po wewnętrznej części toru i... Czy to był defekt? To był defekt. Nie wiem, jak wielkiego pecha trzeba mieć, żeby zanotować defekt, gdzie ochrona części jest na najlepszym oleju i silnik ma wciąż 73% overalla. Trochę jak Brady Kurtz, jeżeli chodzi o półfinał w wczorajszym Grand Prix w Pradze. Wielki pech, nie zaliczyliśmy przynajmniej upadku, no ale no niestety. Niestety po raz kolejny zostaliśmy skarceni, a jechaliśmy po finał, jechaliśmy po finał. I to jest smutna sprawa, ponieważ no nie zostaniemy jakby uczestnikami tego finału, a była na to duża szansa. Pozostaje nam cieszyć się z tego, że zajmujemy szóste miejsce i no zobaczymy, kto wygra. Wydaje się, że Bartek Zmarzlik zostanie zwycięzcą. No i Bartosz... Nie, wygrał Grand Prix Mikkel Mikkelsen. Drugie miejsce zajął Bartek Zmarzlik, trzecie Robert Lambert. Bardzo ciekawe tutaj rozstrzygnięcia. My na miejscu szóstym, czyli Dominik Kubera rozpoczyna sezon od szóstego miejsca. Nie jest to oczywiście zły wynik i wydaje mi się, że jest to dobry prognostyk, zwłaszcza że gdyby nie ten defekt, to moglibyśmy być w tym finale. Zajęliśmy koniec końców miejsce szóste. Dostaliśmy 1450 waluty, co nam pozwoli chyba zainwestować w silnik, bo bardzo mocno w drugiej części zawodów oberwał ten silnik. Jeden olej na całe zawody jest, tak? Tak, więc jak na przykład większy silnik? No stać nas tylko na ten silnik, ale no nawet chyba trzeba będzie go kupić, żeby mieć na zmianę, bo nie sądziłem, że on nie wytrzyma tego Grand Prix. Szkoda, wielka szkoda, bo mogło być zdecydowanie lepiej, a w takim wypadku no jest ciężko, trzeba jeszcze dokupić opony, więc wydaje mi się, że zainwestujemy w ten po prostu minimalnie lepszy silnik, zwłaszcza że Grand Prix w Tampere to jest bardzo długi tor, 130 metrów dłuższy niż Warszawa, więc tam trzeba mieć naprawdę jednostki napędowe dobrze przygotowane. Oczywiście zapamiętamy, ile tu miał Max Fricke i będziemy go doliczać do całego rozrachunku. Na ten moment w generalce mamy ex aequo miejsce szóste z Jackiem Holderem, ponieważ tu nie ma tej obecnej punktacji, tylko ta starsza, czyli tyle ile punktów ujechałeś w Grand Prix, tyle masz, więc już do prowadzenia mamy lekką stratę, ale jeszcze mamy wiele rund przed sobą, ponieważ z tego co widzę jest ich 12, nie wiem, 12? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dobra, nie wiem czemu nie uwierzyłem temu, już wierzę, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Możemy sobie jeszcze naprawić te części, no bo no jakby potrzebujemy tego, nie wiem jak to finansowo wyjdzie, silniczek sobie naprawimy do stówki za 90, sprzęgło też trzeba będzie naprawić, to będzie trochę tańsze, 70. No i ramę jeszcze trzeba naprawić oczywiście, żeby troszkę lepiej te części nam chroniła, ponieważ no cudów nie było. 92. Dobra, części mamy naprawione. Będzie trzeba kupić silnik w nowym odcinku i walczyć jak najlepiej w Grand Prix w Tampere. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał, że poczuliście trochę walki na stadionie Grand Prix, że było ciekawie, że nawet nie było wykluczeń upadków, więc taka czysta walka na torze była. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Dawajcie swoje opinie w komentarzach, co było dobrze, co było źle, co można zmienić. No a mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam również miłej niedzieli, miłego dnia. No i widzimy się w kolejnych odcinkach bądź live'ach. Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się i na razie, cześć.